Lenovo Tech Zone, czyli forum miłośników technologii. Rejestruj się, wypowiadaj i zgarniaj nagrody. Co miesiąc do wygrania 20 zestawów z gadżetami Lenovo, a raz na jakiś czas nagroda główna w postaci tabletu Yoga Tab 3 Pro. Szczegóły w opisie filmu.
Witam Was bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny filmik, a w nim propozycja zestawu komputerowego dla gracza w kwocie około 2,5 tysiąca złotych. Sam koszyk wyszedł, zobaczcie, 2533,69 groszy, także niewiele ponad ten budżet wyszedłem. Na tym komputerze spokojnie pogracie sobie w każdą grę w rozdzielczości Full HD, czyli 1080p na ustawieniach wysokich czy też średnich. W większości przypadków będą to wysokie, natomiast w niektórych grach takich jak na przykład Wiedźmin 3 trzeba będzie zjechać z ustawieniami na średnie. Teraz omówimy sobie podzespoły, zaczniemy od płyty głównej MSI H81P33, nie mylcie tutaj z wersją M, czyli z micro ATX, ta ma akurat standard ATX. Mamy również tutaj wyjście USB 3.0 na przedni panel obudowy. Nie ma wprawdzie wsparcia dla SLI czy też Crossfire, ale nie sądzę, żeby ktokolwiek kupując komputer za 2,5 tysiąca złotych w najbliższej przyszłości chciał takie ustawienie tutaj sobie kart używać. Dalej, panel wyjść tylnych 4 razy USB 2.0, 2 razy USB 3.0, wyjście oczywiście wideo do zintegrowanego układu graficznego w procesorze, który jest zbudowany. Tego raczej używać nie będziecie. Oczywiście zintegrowana karta sieciowa i dźwiękowa, wprawdzie prosta, ale jest i spokojnie Wam wystarczy. Zresztą każda płyta tak naprawdę główna posiada kartę dźwiękową, lepszą oczywiście lub gorszą. Dalej, procesor czterordzeniowy i5 4460, czyli Haswell Refresh, taktowanie 3,2 GHz, natomiast dość istotna sprawa, możecie spokojnie sobie podbić zegary tego procesora na 3,4 GHz, no bo do takiej wartości on boostuje, ma taką wartość turbo, także ta płyta również to umożliwi i w tym momencie, jeżeli będzie procesor obciążony, będzie Wam tutaj zegary podbijał do 3,4 GHz przez cały czas. Wersja box, czyli mamy tutaj wersję z chłodzeniem, które spokojnie poradzi sobie z tym procesorem i mamy również trzyletnią gwarancję dla tej jednostki. Pamięci jest to Crucial Ballistix Sport DDR3, oczywiście 8 GB w jednej kości, w jednej dlatego, że w najbliższej przyszłości, jeżeli chcielibyście sobie na przykład dołożyć kolejną kostkę 8 GB, to jak najbardziej taka opcja będzie istniała, a weźcie pod uwagę, że płyta posiada tylko dwa banki pamięci, także tutaj nie ma sensu ładować dwóch kości po 4 GB, bo później przy ewentualnym upgrade'zie trzeba było sprzedawać kości 4 GB i kupować dwie kości 8 GB. 1600 MHz CL9 opóźnienia, czyli CAS latency 9. 1600 dlatego, że tutaj wyższa szybkość pamięci nie będzie obsłużona na tej płycie głównej. Dalej, dysk twardy Seagate'a 1 TB. Seagate'y się poprawiły bardzo, jeżeli chodzi o awaryjność, także tutaj nie ma z tym teraz problemu, dlatego je polecam. I powiem Wam szczerze, że z pewnością będzie ten dysk tańszy, czy nie tańszy, a cichszy, aniżeli dyski WD Blue, bo tamte potrafiły być dla ucha dość niemiłe. Oczywiście nie mamy tutaj miejsca na dysk SSD, po prostu w tym przedziale cenowym nie ma nawet o czym marzyć.
Dalej, karta graficzna, czyli jeden z ważniejszych elementów, jeżeli chodzi o komputer dla gracza. Jest to Asus GTX 950, jak mówiłem wcześniej, i ta karta i cały ten komputer pozwoli tutaj grać sobie w rozdzielczości Full HD na ustawieniach wysokich. W większości przypadków, w niektórych trzeba będzie zjeżdżać na ustawienia średnie. Wyjścia mamy tak, DisplayPort, HDMI, DVI, także dla każdego coś się znajdzie. Także karciocha wygląda w ten sposób, dwa wentylatory, powinna być cicha, bo te karty nie są prądożerne, ani nie są też gorące, także nie grzeją się, także spokojnie tutaj powinno być wszystko jak najbardziej ok. Zasilacz Anteka VP500, spokojnie sobie z tym zestawem poradzi, bez najmniejszego problemu. Cena bardzo atrakcyjna, bo około 170 zł. Prawie nie ma tutaj oplotów na kablach, ale nie oczekujmy cudów w zasilaczu za tą cenę. Chodzi tutaj raczej o jakość, a nie o wygląd. Raczej, znaczy tak czy inaczej nie będzie zwracać na to uwagi, bo obudowa nie posiada okna. Obudowa właśnie jaką wybrałem jest to Silent PC Brutus M25. Wyjście USB 3.0 na przedni panel obudowy, również czytnik kart SD i microSD. Mamy regulator obrotów i mamy stację dokującą, także jak za tą cenę naprawdę obudowa jest dość dobrze wypasiona. Spokojnie tego zestawu się nada bez najmniejszego problemu, także jak najbardziej moim zdaniem dobra propozycja. Przypomnę tylko o promocji dla moich widzów i dla użytkowników mojego forum ITPC. Jeżeli kupicie w sklepie morele.net komputer za minimum 1500 zł i użyjecie odpowiednich kodów, opis tej promocji w opisie tego filmiku, także tam Was odsyłam, to macie wtedy darmową wysyłkę i do wyboru albo pendrive'a, albo składanie komputera za symboliczną złotówkę. Także tak to wygląda. Poproszę jak zwykle Was o łapy w górę, jak Wam się film podobał. Również odsyłam Was do opisu, tam są linki do podzespołów, do porównywarek, jak i również link do koszyka do sklepu morele.net. Ode mnie na dzisiaj to jest wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Hej.